Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, najpierw jak zwykle bardzo serdecznie witam wszystkich na tej modlitwie koronką do Bożego Miłosierdzia. Tutaj siostry służebniczki, Ingę tu u nas w kościele i, i was wszystkich zgromadzonych przed ekranami w różnych miejscach Polski i świata. Przypomnę i przywitam bardzo szczególnie, że w tych słoikach tak symbolicznie są imiona dzieci, które brały udział w konkursach, które proponujemy od poniedziałku do piątku w dziecięcym programie na tym kanale. Ale oczywiście naszą modlitwą nie tylko te dzieci, które wzięły udział w konkursach ogarniamy, ale w ogóle za wszystkie dzieci się modlimy. Właśnie to jest ten symbol, że blisko Pana Jezusa jesteście w tej naszej modlitwie i w naszych sercach. Też bardzo gorąco witam i serdecznie pozdrawiam wszystkich jednoczących się w tej modlitwie na róż-, w różnych częściach świata w ramach tej inicjatywy Iskra Bożego Miłosierdzia, koronka w każdym domu. Bardzo cieszę się też, że jesteście. Witam też wszystkich, niezależnie od tych rodzin, dzieci, programu <laughs> Iskry Bożego Miłosierdzia, wszystkich, którzy po prostu chcą czcić miłość Pana Jezusa, Jego miłosierdzie, łącząc się z nami w tej modlitwie. Dobrze, że jesteście. Proponuję, żeby dzisiaj wprowadził nas też bardzo krótki tekst z dzienniczka siostry Faustyny w tę modlitwę. Po, po tym, jak go przeczytam, zostanie chwila ciszy i później już zaczniemy koronkę. W piątek w czasie mszy świętej, kiedy dusza moja była zalana szczęściem Boga, usłyszałam w duszy te słowa.
Miłosierdzie moje przeszło do dusz przez serce bosko-ludzkie Jezusa, jako promień słońca przez kryształ. Uczułam w duszy i zrozumiałam, że wszelkie zbliżenie się do Boga jest nam dane przez Jezusa, w Nim i przez Niego. Przez Jezusa, w Nim i przez Niego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże Najwyższy przymiocie Stwórcy.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niezgłębiona miłości Uświęciciela.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niepojęta tajemnico Trójcy Świętej.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże Wyrazie największej potęgi Boga.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie, miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w nawróceniu grzeszników.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże pokoju konających.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańska zbawionych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów.
Ufamy Tobie.
Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz w, dla nas w każdej mszy świętej.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego.
Przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy.
Módlmy się. Boże, w którym miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność w miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy nawet w największych trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z wolą Twoją, która jest samym miłosierdziem. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie, teraz i na wieki.
Amen.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Bardzo zachęcam do tego, żeby wesprzeć nas w taki sposób, żeby kliknąć subskrypcję, też dzwoneczek, będą wtedy powiadomienia. Zapraszam też dzisiaj jeszcze o osiemnastej będzie msza święta ślubna. Są takie małżeństwa, które są takie pary, które chcą stać się małżeństwem mimo pandemii. Będzie można im dzisiaj towarzyszyć. O dwudziestej trzydzieści mamy też różaniec konsekrowanych. Jutro o dziesiątej msza święta dla dzieci, a wieczorem coś nowego o dwudziestej trzydzieści też będzie różaniec, ale właśnie dla dzieci prowadzony z komnat naszego przepięknego królestwa. Także do tych transmisji zapraszamy. Oczywiście jutro o piętnastej też koronka. Teraz jeszcze chwilka ciszy na rozmowę osobistą z Jezusem, a potem już błogosławieństwo. Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, byśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć jego owoce. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Jak dobrze jest dziękować Ci, Panie, i śpiewać psalm Twojemu imieniu, i opowiadać rano Twoje miłosierdzie, a w nocy wierność Twoją przy dziesięciostrunnej harfie i lutni i dźwięcznej cytrze. Jak dobrze jest dziękować Ci, Panie, i śpiewać psalm Twojemu imieniu, i opowiadać rano Twoje miłosierdzie, a w nocy wierność Twoją przy dziesięciostrunnej harfie i lutni i dźwięcznej cytrze.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.